Myślę, że sezon był dość burzliwy. Na początku trochę negatywnych emocji związanych z problemami z organizacją i tak dalej. Końcówka już dużo lepsza. Co do finału, myślę, że Zero Tenacity było do ugryzienia. Trochę szkoda, szczególnie tych pierwszych dwóch gier, w których wydaje mi się, że graliśmy dobrze i byliśmy w stanie wygrać, no ale co, może zabrakło trochę tego doświadczenia, może lekki stresik lanowy. Koniec końców sezon myślę, że tak czy owak można zaliczyć do udanych.
Nasza przygoda, że tak powiem, z E U Masters. Przed samym turniejem dosyć pewnie się czuliśmy, graliśmy na drużyny w sumie topowe, które gdzieś tam podochodziły do ćwierćfinałów, półfinałów i wygrywaliśmy na nich scrimy, więc nie było dla nas jakby problemem w grupie, jakiej się znaleźliśmy. No koniec końców nie wyszliśmy z niej, ale nie chcę mówić, że szczołkowaliśmy, ale naprawdę zagraliśmy poniżej swój zwykły poziom. Dużo też zadziało się rzeczy w draftach dziwnych na E U Masters, gdzie Noah sobie krzyczał parę razy losowe herosy, które chce mieć w team kompozycji, które nie miały później sensu i na przykład byliśmy w grach, gdzie X pick na przykład nie działał, a mieliśmy plan inny. Strołowaliśmy też jakoś tam jedną, dwie gry. No, gdybyśmy zagrali lepiej i prawdopodobnie predyspozycja dnia i sam fakt, że te wszystkie gry gra się tak naprawdę w przeciągu trzy gry w ciągu jednego dnia, troszkę pogorszyły naszą sytuację, no bo graliśmy pierwszą grę na Heretis, która była w miarę wyrównana. Gdybyśmy zagrali jeden z trzech fightów jak ludzie, to prawdopodobnie byśmy wygrali grę. Nie zagraliśmy jak ludzie, żadnego fighta, przegraliśmy, no i wiadomo, że to w momencie, kiedy masz trzy mecze do rozegrania w, w, w raptem kilku godzinach, no to wiadomo, że jakoś to tam wejdzie na psychikę. No i się stało, i się stało, dokładnie.
Wiadomo, że zaczęliśmy E U Masters bardzo dobrze, tak? Pierwsza wygrana, więc były nadzieje na to wyjście z grupy, mimo tego, że no grupa, nie oszukujmy się, była bardzo trudna, tak? Zarówno L D L C, jak i World to bardzo dobre drużyny. Tej drugiej gry bardzo szkoda, tak? Wiadomo, przegrać, bo przeciwnik był lepszy, żaden wstyd, no ale przegrać przez brak prądu trochę problem.
Lexus, Lexus w trakcie cofania, Venur, on nie ma teleportacji, on musi iść z buta, ale zajmie się też tą falą na środkowej alejce. I ma dostępny teleport. O nie, to jest ten moment, Tomek!
O nie, o nie. O nie.
Jedyne, co mogliśmy zrobić, to pozbierać się, no i starać się wygrać w dalszej części. Nie wiem, czy by to koniec końców coś zmieniło, czy wyszlibyśmy z tej grupy, czy nie. Nie chcę robić takich wymówek, no ale na pewno przykra sytuacja, tak? Mam nadzieję, że w tym sezonie, jeżeli znowu pojawimy się na Masters, to może trochę łatwiejsza grupa, no i może też brak problemu z prądem, zobaczymy.
Zmiana A D C jest tak naprawdę gameplayowo, wydaje mi się, że nie ma różnicy i jeden i drugi są na tak samo wysokim poziomie mechanicznym, z czego z Noachem był problem troszkę mentalu. Już teraz team environmentowo o wiele lepiej nam się pracuje z drugim A D Kurierem, nie umniejszając Noachowi, to ciężko jest też mieć gracza, który chce za wszelką cenę wygrywać do tego stopnia, że gdzieś już z- zaczynają się te zalążki toksyczności, w czym nie ma nic złego, tylko nie było nikogo, żeby Noacha przytemperować, no i byliśmy w sytuacji, gdzie W sumie toksyczny gracz ma najwięcej do powiedzenia w drużynę. Wiem, że pokaże się bardzo dobrze w L E C, ale na pewno zamiana Noaha dla nas wychodzi na plus. Sam patch w sobie bardzo dużo w grze zmienia i nie będzie przed tym żadnych rozgrywek, tak jak mieliśmy to okazję mieć, czy to podczas już Winter Splitów, że tam były Kesma Cupy, Demacia Cupy, jakieś inne ligi zaczynały się wcześniej. Nie dość, że Milio, która była wyłączona podczas M S I, wchodzi do proplayu, nowe itemy. Powiedziałbym, że poziom ultraligowy będzie cały czas y, podobny. Wiadomo, że gdzieś tam Grypcio potencjalnie zdropowało swój lepszy roster. Jest parę fajnych ruchów, tak jak ruch przynajmniej Prima do Anonymo Esport.
Ja jestem bardzo podekscytowany tym naszym nowym składem. Myślę, że otwierają nam się pewne nowe możliwości zarówno w drafcie, jak i w grze, ale myślę też, że Prime może być zaskoczeniem dla wielu osób, ponieważ ja znam go już z przeszłości, grałem z nim w tryoutach, zarówno w tym off-sezonie, jak i w poprzednich i myślę, że on może pokazać dużo więcej i niż, niż pokazał w Grypcio. Myślę, że nie będę tutaj uchylał żadnych szczegółów, ale ludzie zobaczą kilka postaci takich stylów gry, których może nie kojarzyliby z nim z poprzedniego sezonu. Myślę, że to jest bardzo dobry gracz indywidualnie i tak długo jak możemy go wdrożyć w naszą drużynę, to będzie to dla nas zmiana na plus.
Potencjalnie lepszy roster, upgrade zamiast Hero, ale stylistycznie też tracą wachlarz czempionów i myśl, że mogą zostawić ziomka solo na topie i, i później w teamfightach zrobi swoje.